Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem, jak widzicie obok mnie, dość nietypowa konstrukcja. Są to Canton New Reference GS, które były u nas w zasadzie w momencie, kiedy Wy już oglądacie ten materiał, u nas na takiej imprezie zwanej Roadshow. Można było je posłuchać, zobaczyć, dotknąć, zobaczyć, jak grają takie konstrukcje. Jak widzicie, przy moim metrze 86 są to dosyć okazałe kolumny, są niewiele mniejsze ode mnie, ważą znacznie więcej znowu niż ja, dlatego że tutaj jedna sztuka to jest 155 kg. No i kosztują też dosyć niemałą kwotę, dlatego że około 115 tysięcy to jest koszt jednej sztuki. Postaramy się Wam dzisiaj przybliżyć trochę tą konstrukcję, opowiedzieć nieco więcej zarówno pod kątem designu, wykonania, budowy, tego, co się znajduje wewnątrz tej konstrukcji, ale także trochę o brzmieniu i o tym, do kogo mogłyby ewentualnie, u kogo mogłyby się ewentualnie sprawdzić takie kolumny. Zapraszamy na materiał. Kolumny podłogowe o niebagatelnych wymiarach, które wynoszą 46 na 163 na 72 cm, co przekłada się także na wagę 155 kg. Ale nie sama okazałość tej konstrukcji robi tutaj wrażenie, ponieważ mamy do czynienia z dość skomplikowaną konstrukcją, co widzimy już od razu po ich wypakowaniu. Boczne panele zostały wykonane z forniru z naturalnego drewna i pokryte lakierem, aby jeszcze lepiej wydobyć jego fakturę i kolor. Wewnętrzna część z kolei to szare, matowe wykończenie dodające całości bardziej takiej nowoczesności. W przypadku wykończenia białego mamy do czynienia z dwukrotnie nakładanym lakierem, natomiast przy czarnym piano jest nieco więcej zabawy i jak zaznacza producent na swojej stronie, jest to 12-etapowy proces. W tymże elemencie umieszczono 6 przetworników, z czego 4 z nich to niskotonowce, jeden średniotonowy oraz kopułka wysokotonowa. Na dole znalazł się logotyp producenta, a poniżej jeszcze wylot portu Bass Reflex. Z tyłu obudowy z kolei mamy bardzo dużą część wykonaną z kawałka aluminium, co posłużyło do umieszczenia sporej ilości elementów dla bardzo zaawansowanej zwrotnicy, ponieważ Canton nie pozostawił nas bez możliwości jej korygowania i w tym celu dla każdego z zakresów mamy dedykowane 3 śruby pozwalające na dodanie lub odjęcie wysokich, średnich, a także niskich tonów. W przypadku producenta zostało to nazwane jako kompensacja pomieszczenia, a dokładniej technologia RC, będąca anglojęzycznym skrótem wcześniej wspomnianej kompensacji. W tym celu musimy tylko przekręcić zworę w odpowiednią pozycję i gotowe.
Brzmienie rzeczywiście się zmienia po korekcie. Na szczęście nie jest to zmiana taka bardzo drastyczna, tylko w sam raz, ponieważ różnica wynosi 1,5 dB, dzięki czemu po dodaniu środka nie mamy od razu całości sceny na naszych kolanach, tylko dostajemy więcej detalu bez takiej typowej nachalności. Terminale głośnikowe również przystają do całości. Mamy tutaj do czynienia z zaciskami WBT połączonymi dwoma solidnymi zworami. Na koniec jeszcze tylko ciekawostka, aczkolwiek osoby siedzące na bieżąco w branży, śledzące na bieżąco branżę audio, na pewno już na samym początku pomyślały o tym samym. Jeżeli kojarzycie takie konstrukcje jak Sonus Faber Aida, to na pewno pod kątem designu można by tutaj szukać pewnych podobieństw. Ciekawi jesteśmy, czy były jakieś inspiracje w ogóle tą konstrukcją. Jedyną rzeczą, do jakiej można by się było przyczepić, to maskownice. Jeżeli chcecie sobie <laughs> zepsuć cały efekt tej kolumny, wtedy z pomocą przychodzą <laughs> właśnie wspomniane wcześniej maskownice, które jak dla mnie psują całkowicie wrażenie ekskluzywności, ale sądzę, że przy tym budżecie i zabezpieczeniu każdego z przetworników raczej nie będziecie ich nawet wyciągać z pudeł. Jak już wcześniej wspomniałem, mamy do czynienia z obudową otwartą, z portem Bass Reflex skierowanym w dół. Jest to kolumna trójdrożna z czterema przetwornikami niskotonowymi o średnicy 219 mm, wykonanymi z BCT, czyli czarnego wolframu ceramicznego. Do tego mamy jeszcze jeden przetwornik średniotonowy, 174 mm, wykonany dokładnie z tego samego materiału oraz kopułkę 25 mm, która już została wytworzona z DCC, czyli Diamond Ceramic Carbon. Wszystkie te elementy zostały umieszczone w obudowie wykonanej z drewnianego laminatu o grubości 30 mm, a zakrzywiona geometria nie jest tutaj przypadkowa, ponieważ jak zaznacza producent, wykorzystanie tego zabiegu pozwala zapobiegać odbiciom krawędziowym. To jednak nie koniec technologii, jakie się znalazły w Canton New Reference GS. Z ciekawszych, o jakich można by jeszcze wspomnieć, to pierścienie uszczelniające flokowane specjalną tkaniną, mające zapewnić całkowite uszczelnienie i ograniczenie drgań. Wnętrze kryje przed nami jeszcze zarówno wytłumienie ze specjalnej watoliny polifibrowej o grubości 40 mm. Ciekawostką tutaj może być jej gęstość wynosząca 8,75 kg na metr sześcienny, a także komputerowo zoptymalizowane wzmocnienia, a także okrągłe przegrody o grubości 81 mm, produkowane na pięcioosiowych frezarkach CNC skonfigurowanych specjalnie do tego celu.
Całość ma zapewniać jak najmniejsze rezonanse, a także minimalizować powstawanie fal stojących wewnątrz obudowy. Również przednie pierścienie wykonane z materiału znanego pod nazwą POM, a dokładniej chodzi o polioksymetylen, który charakteryzuje wysoka stabilność wymiarowa, a także bardzo dobra sztywność i wytrzymałość. Jak zapewnia nas Canton na swojej stronie internetowej poświęconej New Reference GS, jest on uformowany amorficznie i służy jako asymetryczny falowód. Jest to dosyć taka skomplikowany rzeczywiście wywód, <laughs> ale no tak tutaj rzeczywiście gdzieś tam producent to postanowił ubrać w słowa. Oprócz tego mamy także terminale głośnikowe WBT NextGen, pozłacane bezniklowo, dzięki czemu możemy wykonać połączenia nie tylko klasyczne jak single wire, ale także B-wire czy Biamp. Niemniej jednak w sytuacji, kiedy chcemy skorzystać z klasycznego połączenia, mamy odpowiednie zwory w zestawie nazywane przez producenta mostkami składające się z końcówek WBT NextGen, a także przewodów Cantolink 600 wykonanych dla producenta przez firmę Inakustik. Na początku może zanim o brzmieniu to wspomnę, że są to kolumny, które będą bardzo wdzięczne, ale nawet przy naszych jednostkach, jakich używaliśmy tutaj do napędzenia, czuć, że moc będzie tylko i wyłącznie sprzymierzeńcem tych układów, które będą miały współpracować razem z kolumnami. Dlatego, że po dostarczeniu większej mocy, tak jak miało to miejsce akurat w naszym wypadku, w przypadku Moona, dostajemy bardziej sprężysty, bardziej taki kontrolowany, szybki, precyzyjny i no, z fajnym punktowością i timingiem bas. Natomiast jeżeli chodzi o jego ilość, no to tutaj na pewno nie należy się obawiać o jego brak, dlatego że według specyfikacji producenta mamy tutaj do czynienia z kolumną, która jest w stanie nam wygenerować od 18 Hz aż taką częstotliwość, więc na pewno niskich tonów nam nie zabraknie. Niemniej jednak są one bardzo takie właśnie potrafiące zejść bardzo w dół, ale za to z dobrą właśnie punktowością. Nie są rozwleczone, nie ciągną się nam po ziemi, są właśnie w tym momencie, kiedy po prostu ich potrzebujemy. Jeżeli mamy uderzenie na przykład stopy, to rzeczywiście słyszymy jej początek i koniec. Jest to bardzo precyzyjne, takie czasem ma się wrażenie, że taki bas, który tnie po prostu to powietrze. Więc pod kątem niskich tonów ciężko się tutaj do czegoś przyczepić. My tutaj dysponujemy też dosyć stosunkowo małym pomieszczeniem jak na tą konstrukcję, a tak czy inaczej no nie było takiego efektu, żebyśmy mieli jakiś problem z okiełznaniem tego basu. Jeżeli chodzi o środkowe zakresy, no to tutaj ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Jest to bardzo takie, bardzo szeroką, otrzymujemy dosyć szeroką scenę z dużą ilością detali, z dużym napowietrzeniem. Jeżeli szukamy naprawdę szerokiej, ale też głębokiej sceny, no to z pomocą przychodzą nam New Reference GS, bo rzeczywiście są w stanie wygenerować bardzo holograficzny taki obraz dźwiękowy. Nawet przy dużych składach orkiestrowych nie stanowiło to dla nich problemu. Tak więc jeżeli szukacie czegoś, co da wam no nie tylko jakby precyzję i detal i taką plastyczną barwę w zakresie średniotonowym, no to na pewno to są jednostki, które bardzo fajnie się tutaj sprawdzą. Co do wysokich tonów, no jak ja kojarzę Cantona gdzieś tam z tych takich bardziej podstawowych serii, to zazwyczaj jakby takim zarzutem trochę często słuchających było do nich to, że mają dość dużo tych wysokich tonów. Tutaj nie mamy przesytu. Oczywiście gdyby ktoś był bardzo jakoś wrażliwy, no to przychodzi nam z pomocą do tego zwrotnica, która pozwala nam na skorygowanie tego, aczkolwiek uważam, że tutaj to jest akurat taka precyzja bez analityczności, bez takiego zapieszczenia i bardzo klinicznego grania. Mamy tutaj to w zasadzie o co nam chodzi, wszelkiego rodzaju talerze i tak zwane <laughs> przeszkadzajki bardzo fajnie są tutaj odwzorowane i rzeczywiście jeżeli chodzi o hi-haty na przykład w perkusji, to słyszymy je z należytą jakby ich precyzją i są odwzorowane na tyle dobrze, że tutaj nie ma się do czego przyczepić. Co do samego charakteru, jest on, powiedziałbym, bardziej idący w kierunku neutralnego, aczkolwiek nie do końca zawsze lubię to określenie, dlatego że neutralny dla każdego może oznaczyć zupełnie coś innego i bardzo często się z tym spotykamy w przypadku odsłuchów, które tutaj u nas realizujemy. Niemniej jednak no jest to taka kolumna, która nie ma wyeksponowanych konkretnie któregoś z pasm takiego na tyle wybijającego się na tle innych, żebyśmy mogli powiedzieć, że to jest kolumna, która na przykład idzie w kierunku bardziej basowym, czy w kierunku bardziej właśnie takiego otwartego grania, bardziej jaśniejszego. Jest to akurat na tyle wyważone, że no właśnie to jest taka kolumna, którą właśnie ja bym osobiście nazwał jako neutralną. Zatem zastanówmy się, dla kogo są to kolumny. Na pewno dla osób o mocnych nerwach i kręgosłupach, ponieważ logistyka <laughs> związana z nimi to nie lada wyzwanie i nie są najłatwiejsze w przenoszeniu, czy też w zasadzie ustawieniu ich finalnie w odpowiednim miejscu.
Parterowcy będą tutaj mieli znacznie bardziej ułatwione zadanie, ponieważ wystarczy solidny wózek i powinno się udać bez najmniejszego problemu je przetransportować, wstawić do pomieszczenia docelowego. Natomiast mieszkańcy ostatnich pięter lub posiadacze sal poniżej poziomu gruntu warto, aby mieli dobrą windę lub cztery osoby o niemałej naprawdę sile, bo tutaj do przeniesienia ich potrzebna jest krzepa. A tak serio to na pewno oprócz odpowiednich funduszy ważne jest posiadanie także nieco większego salonu, czy też sali odsłuchowej oczywiście, aby dać im rozwinąć skrzydła. Nie wiem, czy tutaj nawet 30 m² będzie taką odpowiednią kubaturą, co oczywiście nie oznacza, że nie będą w stanie zagrać w takim pomieszczeniu. I dobrym przykładem jest tutaj na przykład właśnie nasza wspomniana wcześniej salka odsłuchowa, która ma około 20 m², gdzie po odpowiednim pobawieniu się zwrotnicą udało się uzyskać naprawdę takie super brzmienie. Nie zmienia to faktu, że zajmują jednak także trochę przestrzeni. Wzmacniacz będzie tutaj kolejnym elementem, o który warto będzie zadbać, nosząc się z zamiarem zakupu takich kolumn. Moc będzie nie bez znaczenia. W naszym przypadku korzystaliśmy z dwóch systemów do napędzania tych kolosów i większy zapas mocy w Moon powodował, że tak jak właśnie wspominałem też Wam wcześniej, że bas stawał się znacznie bardziej sprężysty i kulturalny. Z Name'em było nieco gęściej, z większą ilością treści w sekcji niskotonowej, więc jeżeli taka charakterystyka jest Wam bliższa, to na pewno to połączenie byłoby bardziej, nazwijmy to, szczęśliwe dla Was. Chociaż nie lubię takich określeń, ponieważ finalny efekt systemu zawsze można zmienić poprzez wybór wzmacniacza, czy też pozostałych elementów o określonym brzmieniu, to jednak są to kolumny celujące w osoby lubiące muzykę w wydaniu raczej takim równym i wyrafinowanym, które poszukują w realizacjach czegoś więcej niż tylko konkretnej charakterystyki. W tej konstrukcji, aczkolwiek oczywiście nie tylko, może nawet lepiej by powiedzieć, że w tym przedziale cenowym wymaga się od kolumn czegoś więcej niż tylko określonego balansu tonalnego odpowiadającego naszym preferencjom. Tutaj możemy już szukać wierności przekazu, bardziej holograficznej sceny, odpowiedniej lokalizacji instrumentów w przestrzeni, czy też gładszych przejść pomiędzy każdym z podzakresów. Nie oznacza oczywiście to, że inne tańsze konstrukcje tego nie mają, ale chodzi tutaj o skalę, jak dobrze są w stanie to zrealizować. Konkludując, osoby poszukujące okazałych kolumn, mogące sobie pozwolić na postawienie takiej konstrukcji w salonie, czy też sali odsłuchowej, szukające niecodziennego designu i niecodziennego brzmienia, uwielbiające muzykę w świetnym wydaniu, to na pewno są potencjalnymi odbiorcami, do których Canton kieruje właśnie ten produkt.
Dziękujemy serdecznie Wam za spędzenie z nami tego czasu. Mamy nadzieję, że no, ta konstrukcja gdzieś tam trochę Wam bardziej zapadnie w pamięć, choćby nawet ze względu na właśnie gabaryty tej kolumny. Niemniej jednak, jeżeli byście chcieli troszkę więcej filmów właśnie w takim high-endowym wydaniu z konstrukcjami, które kosztują nieco więcej, żeby Wam opowiedzieć trochę więcej o technologiach, które występują w takich kolumnach, bo na pewno one są zgoła inne niż w przypadku nieco prostszych rozwiązań, ale też żebyście właśnie mogli jakby sobie ewentualnie ocenić, czy to jest coś, co jest tylko takim marketingowym zabiegiem, czy w zasadzie ma to jakieś przełożenie na efekt finalny. Tak, najbardziej zachęcamy Was do pozostawienia komentarza odpowiedniego w sekcji poniżej pod tym filmem. A tymczasem żegnamy się z Wami, zapraszamy do kolejnych materiałów. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.